Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z moimi planami na 2022 rok. I oczywiście chodzi mi tutaj o ile książek planuję przeczytać w tym roku i co to będzie, jaki mam TBR. Dobra, zacznijmy od tego, że wyznaczyłam sobie 60 książek na ten rozpoczęty już rok. W zeszłym roku miałam cel 80. Nie udało mi się tego osiągnąć, więc tym razem postanowiłam nieco zmniejszyć swój pułap do 60 książek. Mam nadzieję, że po prostu najwyżej go przebiję. I tak, wymyśliłam sobie, że skoro rok temu losowałam TBR na ten rok, co był, i te wylosowane książki niezbyt mi się podobały, to w tym roku wybiorę sobie je sama. A może nie do końca sama, ponieważ poprosiłam mojego chłopaka, przyjaciółkę oraz obserwatorów na Instagramie, żeby dali mi swoje propozycje i ja z tych propozycji wybiorę po 4 książki. Już część sobie przygotowałam, bo jakby poprosiłam Anię i Patryka o 6 książek, więc w sumie odrzuciłam tylko dwie i zostawiłam resztę, a od obserwujących jeszcze nie zdecydowałam, co będę czytać, ponieważ tych książek nawet nie mam w domu, więc po prostu będę na bieżąco wybierać z Wami. Ale od razu powiem Wam, przeczytam wszystko tutaj, co mi zaproponowali. I tak, Ania mi zaproponowała Szklany Tron od nowa, żebym zaczęła czytać, albo kolejny tom, który skończyłam. Wojnę makową, tom drugi, z dopiskiem wiesz, że chcę, żebyś to przeczytała. No wiem. Dalej Gildię Magów, pierwszy tom trylogii Czarnego Maga, Trudy Caravan, Miasto Mosiądzu, Tkając Świt, Mroczne Intrygi, a jeśli nie Mroczne Intrygi, które już pewnie czytałam, nie czytałam, to Czerwone Zwoje Magii. No więc tak, mając takie propozycje, zdecydowałam się na coś, co już mam w domu, no bo przynajmniej przeczytam coś, co mi już zalega. I w 2022 roku zamierzam przeczytać Tkając Świt Elizabeth Lim. Szczerze powiedziawszy, jak kupowałam tę książkę, miałam wielką na nią ochotę, później gdzieś ten zapał zniknął, ale może to jest dobry bodziec, żebym po to w końcu sięgnęła. Dalej, to jest najcięższa książka z tych propozycji Ani, także możecie się domyśleć, co wybrałam dalej. Po prostu stosik od Ani jest 2 razy większy niż od Patryka. <laughs> Dalej, Pani Nos, czyli Mroczne Intrygi, czyli Tak, przeczytałam Dary Anioła i Diabelskie Maszyny i później już nie brnęłam w książki Cassandry Clare, także Pani Noc, Mroczne Intrygi, tom pierwszy przede mną i mam nadzieję, że uda mi się to przeczytać w tym roku. Po prostu giganty Ania wybrała. <laughs> Dalej, jako że jestem już na piątym tomie, znaczy 4 przeczytałam, to przede mną tom piąty Imperium Burz Sary J. Maas. Szczerze powiedziawszy, ja się tej książki trochę obawiam, ponieważ jest to klocek. To jest po prostu klocek. I jak Królowa Cieni mi się niesamowicie podoba, tak jakoś poczułam już przesyt tą serią, więc od pierwszego tomu na pewno nie zamierzam czytać, jak już to kolejne tomy i no mam nadzieję, że mi się uda przez to przebrnąć w jakimś miesiącu, w którym będę miała po prostu ogromną ochotę czytania. I <laughs> no, trzymajcie za mnie kciuki. I <laughs> ostatni klocek, którego ja będę naprawdę z siebie dumna, jeśli to przeczytam. Ale Ania, wybrałaś mi takie książki, żeby cię jakoś nie urazić. Wybrałam Republikę Smoka Rebeki Kuang. Szczerze, <laughs> pierwsze to mi się niezbyt podobał, wiem, pójdą ponownie pewnie baty, ale Rin mnie po prostu najnormalniej w świecie denerwowała swoim zachowaniem i swoimi motywami. Także wiem, że tutaj Rin jeszcze bardziej odlatuje w swój świat i trzymajcie za mnie kciuki, naprawdę, ponieważ to będzie długa przeprawa. Dzięki, Ania, za wybranie mi najgrubszego czteroksiążkowego TBR-u, jaki tylko się dało. Na pewno będę miała dużo stron przed sobą do czytania. Rozumiem, jak już wybierać książki, to porządne i duże gabarytowo. To tutaj ustawię mój stosik TBR-owy. Zaraz go zobaczycie, jak będę dochodzić dalej. I tak, może przejdźmy teraz do Patryka, który zdecydował się na nieco inne podejście do tematu. Wybrał mi TBR, ponieważ wybrał mi Nevermoor, które ja już od dawna obiecuję przeczytać. Wyspy Wszeteczne Marcina Mortki, które kupiliśmy razem na targach książki. Atomowe nawyki, Loki, Twoja anatomia oraz Zjedz tę żabę. Czyli w sumie trzy książki takie ala przyjemne i trzy takie bardziej naukowe i wzbogacające moją wiedzę. I <laughs> żeby się nie przemęczać, to wybrałam oczywiście Nevermoor, które sama jakby, i gdyby Patryk mi ich nie wybrał, to sama bym po nie sięgnęła. Także proszę bardzo, pierwsza książeczka. Jestem niesamowicie podekscytowana tą serią i mam nadzieję, że uda mi się ją całą przeczytać, nie tylko ten pierwszy tom, ale po prostu całą w tym roku. Także tutaj proszę, odkładam sobie na stosik. Dalej zdecydowałam się na Adama Kaya i Twoją anatomię, ponieważ ma dużo obrazków, a dodatkowo wymyśliłam sobie, że chcę przynajmniej jedną książkę naukowo-biznesową, poradnikową albo coś w tym stylu czytać w miesiącu. Także myślę, że ta książka się po prostu do tej kategorii zalicza przy okazji. Kolejną książką jest mój prezent świąteczny, który był w kalendarzu adwentowym, czyli Loki, gdzie zaległy kłamstwa. I to jest jakby też sygnowane Marvelem, więc mam nadzieję, że ten Loki będzie bardzo podobny do Lokiego z Thora i z Avengersów. Także no nie mogę się doczekać i Boże, bardzo chcę obejrzeć serial Loki. Może mi się w końcu uda. W 2022 ma wyjść Disney Plus w Polsce, tak? Trzymajmy się tego. No, także to jest książka, która też jakby niedawno wpadła w moje łapki i bardzo mnie ekscytuje. I ostatnią już z propozycji Patryka, na którą się zdecydowałam, to są oczywiście Wyspy Wszeteczne, ponieważ gdybym przeczytała za dużo mądrych książek, to by mi się jeszcze mózg przegrzał, więc jak jedną?
Wybrałaś jedną.
Mądrą jedną.
No właśnie.
No.
To za dużo książek?
No, jakbym wybrała dwie, to by było za dużo. <laughs> Także głos za kadru, Patryk siedzi przy komputerze i pracuje. Także mam zamiar przeczytać właśnie Morze Wszeteczne Marcina Mortki. Okładka jest przepiękna, to wam już kiedyś chyba pokazywaliśmy. Nic o tej książce zbytnio nie wiem, wydaje mi się, że tam jest trochę o piratach, trochę takie morskie klimaty. Najwyżej po prostu dostanę jakiegoś dzikiego odpału i zacznę przez cały miesiąc czytać, śpiewać szanty. Jakby
Nie. Nie. Nie.
cierpieć będzie tylko Patryk, a nie wy, <laughs> także spokojna głowa. I to już wszystkie książki, które mam z propozycji Patryka. Stosik, jak widać, rośnie. I teraz tak, książki od obserwujących, obserwaczy, osób, które mnie obserwują na Instagramie i które ja obserwuję. Wrzuciłam sobie taką skrzyneczkę, że co powinnam przeczytać w 2022 roku i oto odpowiedzi. W ogóle tych książek, żadnej z tych książek nie mam u siebie w domu nawet. O części nawet nie słyszałam, więc to będzie wybór troszeczkę w ciemno, a troszeczkę po tym, co słyszałam z internetów. I tak, mam tutaj Targ Mięsny Juno Dakonson, Gdyby ocean nosił twoje imię, Tahereh Mafi. Ja tą autorkę już czytałam i chodziło to o Dotyk Julii. Uwielbiałam Dotyk Julii. Tutaj wiem, że jest bardziej takie chyba o tolerancji, że dziewczyna jest muzułmanką i akcja dzieje się po ataku terrorystycznym w Stanach Zjednoczonych, no i tam dochodzi do jakiegoś stygmatyzmu. Nie wiem, szczerze nie jestem pewna. Tipi i ja, Sarah Crossan, no to oglądam zaksiążkowane, więc mniej więcej wiem, o czym jest Tipi i ja, o bliźniaczkach syjamskich. Red, White and Royal Blue, Casey McQuiston. I to mi się kiedyś podobało. To jest taki romans między dwoma chłopakami. Jeden jest ze Stanów, drugi jest w rodzinie królewskiej? W Wielkiej Brytanii? Chyba tak, nie jestem pewna. Tuż tom pierwszy Księgi Skór, Alice Broadway, no to też wiem, o co chodzi, że ludziom po prostu się tuszuje na skórze ich jakby wspomnienia i dokonania w życiu. Głównej bohaterce umiera ojciec, no i on jest tam oskarżony o coś złego i ona chyba próbuje wyjaśnić to, dlaczego jakby ktoś jego ojca o to oskarża. Dobra, dalej jest Felix Ever After, czyli o chłopcu, który... O mężczyźnie, który szuka swojej tożsamości i próbuje się z nią jakby obnosić wobec innych, którzy niezbyt są tolerancyjni chyba. Jak coś mylę, to przepraszam, ale jakby ja się sama w te książki zbytnio nie zagłębiałam. Mam Anię z Zielonego Wzgórza, Lucy Maud Montgomery, no i ją jakby znam, oglądałam filmy, zaczęłam serial Ania nie Anna, ale książek chyba nigdy nie przeczytałam, z tego co pamiętam. Wydaje mi się, że kiedyś zaczęłam Anię z Zielonego Wzgórza, ale nigdy jej nie skończyłam. Ale nie jestem pewna. Hard Comfort Weroniki Łodygi. Pamiętam okładkę, ale nie wiem, o czym ta książka jest. <laughs> Angels with a Happy Ending Weroniki Łodygi. Ja nie wiem, czy te książki są połączone, czy komuś się wydaje. Nie wiem. Jedna jest na pewno zielona, a i druga jest fioletowa. Nie wiem. W każdym razie oprócz okładek nic nie wiem i chyba to też jest taki romans między dwoma chłopakami? Nie wiem. Wszystkie kolory moich wspomnień, Emily. Tamte dni i tamte noce, Andrew Animal oraz Gdzie śpiewają raki Deli Owens. Tamte dni i tamte noce w ogóle nie wiem, co to jest. Gdzie śpiewają raki, to słyszałam, że to jest taka bardziej literatura piękna o dziewczynie, która mieszka w dziczy i ojciec jest taki bardzo dla niej ciężki, no i tam ona jest oskarżona o jakieś zbrodnie, której nie dokonała. Małe życie Hani Yanagihara. Boże, jak to? Yanagihara. Jeśli to jest to małe życie, co jest takie grube i literatura piękna, to myślę, że w ogóle nie moje klimaty, ale No nie wiem, może kiedyś to przeczytam. Blizna, wydanie żółte z gwoździami, szczerze nie wiem, co to jest ta blizna. Autora nie przeczytam, bo jest absolutnie straszny. Pieśń o Achillesie, słyszałam o tej książce, to jest Marini Miller. No i ona tam jest bardziej, że przyjaciel opisuje jakby swoją relację z Achillesem. Niewidzialne życie Addie LaRue to Victorii Schwab to było ostatnio bardzo modne i chodzi o to, że bohaterka nie chce wyjść za mąż, no i sprzedaje swoją jakby duszę, że tak powiem, bóstwu, który sprawia, że ona jest po prostu niewidzialna, no i żyje wiecznie i nikt jej nie widzi. Dalej mamy Mechaniczny Anioł, Dara Anioła, Cassandry Clare, no to jakby to już czytałam, więc tego nie będę brała pod uwagę. Boginia Alex Michaelides, nie wiem, o czym to jest. Topieliska Ewy Przydrygi i Pod kluczem Ruth Ware, to słyszałam. To jest o tym, że dziewczyna idzie jako niania do dzieci i te nianie wcześniejsze znikały, chyba tak odchodzi. No i Krew i popiół, czyli tegoroczna premiera, która miała premierę, albo ma, nie wiem kiedy ten film pójdzie, 12 stycznia. Także, dobra, muszę z tego wybrać 4 książki. I tak, na pewno mnie ciekawi ten Krew i popiół, ponieważ to jest premiera, którą się bardzo zainteresowałam, sama z siebie. Więc wybieram Krew i popiół. To już mam jedną książkę. Dalej skuszę się na Red, White and Royal Blue. To już druga. Jeśli coś klika, to Patryk po prostu używa myszki, więc się w ogóle nie przejmujcie tym i ty też się nie przejmuj. Później bym... Kurczę, to jest ciężkie. Dobra, później wezmę Hard Comfort, ponieważ słyszałam, że ta książka jest dobra i z opinii to wybiorę. A następnie... Może żeby wyjść trochę ze swojej strefy komfortu, sięgnę po Gdzie śpiewają raki. Także to są 4 książki, które wybieram. Co?
Na oddziale onkologicznym.
Słuchaj.
Nie, wytnij to, to był straszny żart.
<laughs> No, także to <laughs> wszystkie książki, które zdecydowałam się z polecenia innych osób. I dalej idziemy po książki, które sama wybrałam sobie, z tym, że muszę zrobić małe tutaj cięcie, bo muszę po te książki po prostu pójść, bo leżą tam na ziemi, bo już nie miałam miejsca. Dobra, jestem z powrotem i jako że wymyśliłam sobie, że na 2022 wybiorę 22 książki, to jakby 12 już jest zapełnionych i niestety mi pozostało wybrać sobie tylko 10 pozycji. I są to książki, więc które mam teraz największą ochotę. Albo to są książki, które już po prostu tak długo u mnie czekają, a podobały mi się przy zakupie ich, że stwierdziłam, dobra, teraz albo nigdy. I to jest książka tym razem, która po prostu niedawno kupiłam, mega mi się podobał opis i nawet chciałam ją przeczytać w tym miesiącu, tylko jakoś mi nie wyszło.
Bo stwierdziłam, że wolę bardziej sięgać po romanse niż romanse z fantastyką. I chodzi tutaj o książkę Emily Wana Zhao, Dziedzictwo krwi. I wiem, że to ma być podobne trochę do Szklanego Tronu. No jakby nie będę się zagłębiać w fabułę, bo to jest TBR, a nie przedstawianie książek. Także to jest jedna z tych książek, którą mam zamiar sięgać. Stosik rośnie dalej, coś, co po prostu przebiło się wielkim echem wszędzie. Książka zachwycana, zachwycana, zachwalana i w ogóle pieśni były śpiewane na jej cześć. I chodzi mi tutaj o Okrutnego Księcia. Ja, Holly Black oczywiście, ja bardzo lubię historię o fae, ogólnie o takich wróżkach, trochę by rzec można. Także mam nadzieję, że jak po prostu już będę miała tęsknotę w sercu za takim magicznym światem, no to sięgnę po tą książkę. I ja jestem pewna, że wy zazwyczaj o tej książce słyszeliście. Dodatkowo Ania, moja psia psi, ostatnio ją przeczytała, no i bardzo jej się podobało, także mam jeszcze większy zapał, żeby to czytać. <laughs> I będąc w temacie Fejre, Fae, czy jak zwał, tak zwał, uwaga, zamierzam coś przeczytać, co dostałam w grudniu na prezent świąteczny w kalendarzu, czyli zamierzam przeczytać Dwór Srebrnych Płomieni, część pierwszą. Oj, muszę tu wam położyć, bo jakoś się zlewa ze ścianą. No, także zamierzam przeczytać historię o Neście i o Kasjanie. Ja do tej książki podchodzę bardzo sceptycznie, ponieważ dowiedziałam się, że tam jest właśnie 7 tłumaczy, może coś nie zgrywać się i <laughs> no wiem, że dużo tutaj będzie scen erotycznych, ale może jako, że jestem już na to przygotowana, to nie będę czuła się zawiedziona, więc może to jest dobre podejście do tego tematu. Więc tak, zamierzam przeczytać Dwory oraz Srebrnych Płomieni, część pierwszą, mam nadzieję, że część drugą i ogólnie zrobić maraton dworów. Miałam w zeszłym roku, ale coś mi strasznie nie wyszło, więc w tym roku, na początku tego roku będzie taki maraton zorganizowany przeze mnie, tylko jeszcze nie wiem dokładnie w którym miesiącu i nie wiem, czy ta... Nie, ona chyba się zawala. Właśnie się czuję, jakbym budowała jengę. No dobra, dalej książka, a właściwie drugi tom książki, która trafiła do topki tego miesiąca, czyli Przebudzenie powietrza, i tutaj mam Upadek ognia, Alice Kowa. No, ja tą książkę bardzo, bardzo chcę przeczytać. Także jakbym mogła nie spać i nie pracować i ogólnie O, albo jakbym miała zmieniać czasu i żebym mogła wszystko robić, co potrzebne, plus znaleźć dużo czasu na czytanie, no to bym siedziała tylko i czytała. Ponieważ chcę to mega przeczytać i ogólnie już się babram. Nie będę Wam mówić, o czym jest ta książka, no bo to jest jakby kontynuacja pierwszego tomu, więc jak nie czytaliście pierwszej części, no to Was oczywiście odsyłam i zachęcam do przeczytania Przebudzenie powietrza, a to jest kolejny tom. Dobra, jakby ten stos jest serio duży. <laughs> Dalej dołożę swoją cegiełkę, czyli chcę przeczytać Brandona Sandersona Do gwiazd. Jest to sci-fi, czyli jakby w sumie jedyne z takiego gatunku, który planuję przeczytać w tym roku. Słyszałam dobre opinie, dużo pozytywnych opinii, także mam nadzieję, że książka mi się spodoba. Do tego no jakiś czuję, że to może być mój klimat. Nie wiem w sumie dlaczego, ale takie mam przeczucie, że to może być to, co mi się spodoba. Dobra. Dalej książka, która należy do tej kategorii, co zalega mi w szafie na półce milion lat i w końcu przydałoby się to przeczytać. I mówię tutaj o buntowniczce z pustyni, Alwyn Hamilton i no, ta książka była hitem w 2016 i wtedy, kiedy została wydana w Polsce przez czwartą stronę, nie wiem kiedy ona była wydana, w 2017, to rok to później. I wszyscy o niej mówili, że po prostu klimat genialny, trochę takie dużo sutana, dużo piasków, dużo pustyni, dużo czegoś. Ja ostatnio mam ochotę na Książę Persji Piaski Czasu, także może to będzie gdzieś w tych klimatach oscylować i może w końcu się zdecyduję na tą książkę. No błagam, ona już tyle u mnie leży, że to byłby naprawdę wstyd, gdybym w tym roku jej nie przeczytała już. I oczywiście mam wszystkie części jakby, no nie? Bo ja nie kupuję pierwszego tomu i że ją przeczytam i się zastanowię, czy mi się podobało. Nie. Ja kupuję od razu całą serię i później se leży. Nie wiadomo na co czeka. Tak też jest z tą serią. No dobra, ją kupiłam w zeszłym roku, ale i tak czeka i leży cała seria. I mówię tutaj o mroczniejszym odcieniu magii. To jest pierwszy tom? Teraz już kupiłam. Chyba tak, bo jest najkrótszy. Mroczniejszy odcień magii V. Schwab. No i o tej książce wiem tyle, że jest tam coś magia. Jakiś gościu, który przeskakuje między trzema alternatywnymi Londynami. Jeden jest bez magii, jeden jest taki pośredni, a jeden jest taki nie wiem jak to powiedzieć, szary, brudny i w ogóle dramat. Także wiem, że o tym jest ta książka i lubię Doktora Strange'a, a teraz ma być jakiś multiverse Doktorze Strange'u, no więc może to będzie w tych klimatach. Nie wiem, stwierdziłam, że chcę to przeczytać, także nic mnie nie powstrzyma, mam nadzieję.
Boję się oddychać koło tego stosu. Dobra, kolejną książką, którą wzięłam sobie tak o, ponieważ co patrzę na półkę w sypialni, to sobie myślę, przeczytałabym to. Więc dzisiaj jak poszłam do sypialni, stwierdziłam, dobra, biorę. I zamierzam przeczytać Bromance Club książki Lyssy K. Adams i mam nadzieję, że będzie absolutnie cudowne. Jest to książka o facecie, któremu się zaczyna rozpadać małżeństwo i on chce to małżeństwo ratować i razem z przyjaciółmi uczęszcza do klubu książek, gdzie właśnie czytają romanse i na tych romansach się uczą, jak odzyskać miłość czy coś tam w tym związku. No także brzmi dobrze, brzmi śmiesznie i jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie i czy mu się uda naprawić związek, bo szczerze nie wiem. I dalej książka, którą wzięłam za sprawą nadchodzącej premiery. I chodzi mi tutaj oczywiście o Vortex, czyli dzień, w którym rozpadł się świat. Ponieważ jak ta książka wyjdzie, ja wiem, że ja chcę ją kupić, ale w sumie nie czytałam pierwszego tomu, więc to jest nielogiczne. Dlatego też postanowiłam, <laughs> że może w końcu mi się to uda przeczytać. Jak to dam na TBR, będę miała większą motywację. Nie wiem. Tu wiem, że są jakieś takie tunele, gdzie się przeskakuje w przestrzeni? Czy w czasie? Nie, tylko w przestrzeni. No, to są takie tunele, gdzie się przeskakuje. Teleportacja, ale... I ostatnia książka, którą zamierzam przeczytać w tym roku, to jest książka matematyczna, prawie że. Czyli Ukochane równanie profesora Yuko Ogawa. I jest to o mężczyźnie, który codziennie zapomina, kim jest i co się dzieje w jego otoczeniu. No i on za sprawą wzorów matematycznych, które sobie spisuje codziennie, przypomina sobie, kim tak naprawdę jest. No i on chyba chce ten równanie dokończyć. Szczerze nie wiem, wiem, że ta książka jest absolutnie... A sorry, wydawało mi się, że to spada. Wiem, <laughs> że ta książka jest absolutnie fenomenalna. Wszyscy ją zachwalają i mam nadzieję, że mi się również niesamowicie spodoba. To jest taka druga książka, która jakby wychodzi z mojej strefy komfortu i mam nadzieję, że mnie zmotywuje do czytania takich książek. No i spada. Dobrze, także ja myślę, że nie będę tutaj dłużej Wam zawracać głowy, ponieważ mój stosik zaczyna spadać. Także to już wszystko w tym filmiku. Ja w międzyczasie musiałam usunąć swój wielki stosik, ponieważ zaczął się już walić. I oczywiście w najbardziej dramatycznym momencie przewrócił mi się aparat. Po prostu mantra na każdym filmie to się robi. Ale dobra, jeśli Wy tworzycie TBR-y na cały rok, to podzielcie się w komentarzach, co wymodliliście na 2022. A jeśli nie, Tworzycie stricte TBR-ów, ale macie kilka pomysłów, które chcecie przeczytać w tym roku, no to oczywiście też podzielcie się tym w komentarzach. Ja chętnie przeczytam, co Was zainteresowało w tym roku. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!